Mordeczki, witam na kolejnym odcinku mojego Kiblovloga. Dzisiaj wam przedstawię taki kontrowersyjny temat. Bo ostatnio piłem dużo piwa bezalkoholowego właśnie. Nie piję właśnie innych, bo nie jestem pełnoletni, wiadomo, że tak nie można tego. Ale dzisiaj, w tym tygodniu aż 4 razy napiłem się piwa wieczorem tak bezalkoholowego. I teraz takie pytanie. Za każdym razem, 2 razy w sumie byłem taki lekko, nie powiem, ale byłem lekko pijany. I to mówię serio. Byłem pijany po piwie bezalkoholowym, ale czy można być pijanym po piwie bezalkoholowym? Oto pytanie. Teraz mordę swoją pokażę. O siemanko. Tutaj jest piwo. 0%. Nie jestem alkoholikiem i nie będę nigdy. Wiadomo, że zawsze będę starał się wymieniać bardziej właśnie takie piwo na takiego loda, który też jest bardzo dobry. I ma o sobie alkoholu i potem też można być pijanym, ale nie tak bardzo właśnie jak po piwie, po pełnym takim jednym piwie bezalkoholowym. Jednak można być po piwie bezalkoholowym, jak się pije właśnie całą butelkę tak przez 5 minut. Jak się siedzi w miejscu cały czas, się pije piwo tak przez 15 minut, to można być po piwie bezalkoholowym pijanym. Absolutnie. Takim pełnym, troszeczkę takim zamyślonym, takim, wtedy się powoli gada, tak. Jest takim czasem amoku i się można robić głupie rzeczy, ale nie tak właśnie jak po alkoholu prawdziwym. Druga sprawa. Po piwie bezalkoholowym można być pijanym, szczególnie gdy się to połączy właśnie z wodą źródlaną. Tak, dokładnie. Taką wodą właśnie brzoskwiniową, jak się połączy piwo bezalkoholowe, to można być pijanym, szczególnie jak się połączy piwo bezalkoholowe i piwo, troszeczkę piwa alkoholowego. Wtedy wam można powstać fermentacja, można być bardziej pijanym niż po winie. Serio mówię. Wtedy można być mocno skastrowanym rano, a więc nawet po większości piwa bezalkoholowego z piwem alkoholowym można być pijany nawet jak właśnie po winie. Tutaj mamy taką butelkę, taką dość 0,0, nie ma żadnych procentów. Widzicie tutaj statecznie.
Można. Trzecia rzecz. Można być także pijanym. Byłem naprawdę pijany. Wczoraj też piłem piwo nad jeziorem, jak byłem z mamą. Czułem się lekko pijany. I to nie z powodu, że myślałem, że będę pijany, tylko serio byłem pijany. Chciałem starać się normalnie mówić, ale mówiłem tak bełkotając. Coś jest w tym dziwnego. Ale serio mówię. Potem jeszcze dowaliłem sobie to piwem alkoholowym, tak, ale tak oczywiście odrobinkę alkoholu. To byłem naprawdę taki pijany. Ale myślę, że nie takie właśnie po winie. Ale myślę, że jakby się połączyło właśnie tak piwo bezalkoholowe z piwem alkoholowym, jeszcze w dodatku wody, to można byłoby być pijanym jak po winie. Oj, byłoby można. A więc odpowiadam na pytanie. Czy można być pijanym po piwie bezalkoholowym? Owszem, można być pijanym, ale tylko gdy się siedzi i się nic dosłownie nie robi, się siedzi prosto opartym właśnie o poduszkę i się siedzi, nie wykonuje się żadnej czynności. Można potem mieć lepszy humor i serio można odczuć skutki, jakby się serio piło alkohol, bo w końcu po wszystkim można być pijany, nawet po wodzie. Jak się za bardzo napijesz wody, pijesz się nagle tak dwa albo jedną całą butelkę wody, to może być pijany nawet po wodzie, ale tak ten chmiel ma to coś w sobie, jeśli jest potem też pijany. To ma jakiś sobie taki alkohol ukryty. I szczególnie jak się tak siedzi, to serio można być pijanym właśnie po piwie bezalkoholowym. I nie mówię tego właśnie na żarty, tylko mówię serio, mówię to właśnie na serio. Będzie odcinek, ale już nie będę pił piwa bezalkoholowego, bo nie dość, że się traci na to pieniądze, to jeszcze nie się czuję się tego czasem efektu, ale się czuję jednak, czuję się. A po drugie, nie chciałbym popaść w alkoholizm z właśnie takim piwem bezalkoholowym, którym serio można popaść. Więc to serio uzależnia. Nawet jak nie ma tam osoby alkoholu. Serio mówię. Przestrzegam was o tym. Teraz sobie zjem loda i zapraszam na kolejny odcinek z Kiblovloga już za tydzień. Może padnie jeszcze odcinek poza Kiblovlogiem jakiś w następnym tygodniu, może właśnie o Igrzyskach Olimpijskich albo właśnie o polskich klubach w europejskich pucharach. A ja się żegnam. Siemano mordeczki. Cześć!